Witajcie z holu głównego zamku Warwick. Przechodzimy teraz do tych sal reprezentacyjnych. Tutaj pojawiają się meble, zastawy z wieku osiemnastego, dziewiętnastego. Dzisiaj tak dużo ludzi nie ma, dzisiaj dużo jest dzieci, którzy, które mają zajęcia warsztatowe na zewnątrz. Na szczęście już były tutaj. A, o, a tu przechodzimy do portretów właścicieli i mamy szkołę Van Dycka. I pierwsze przykłady, słuchajcie, tych figur woskowych Madame Tussauds, bo rodzina Tussaud właśnie przyjęła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku yy, zamek Warwick. No mamy tutaj Olivera Cromwella, tego słynnego dyktatora z, tej, z czasu tej wielkiej wojny między, między yy, yy, parlamentem a królem o prerogatywy, o, o walkę. Piękne tapiserie, my mówimy gobeliny, czasami mówimy mylnie arrasy, bo arrasy to były tylko te, które były w tej miejscowości tworzone. One miały dwie cele. Raz ozdobne, ale był cel drugi jeszcze. No oczywiście tym drugim celem było ogrzewanie tych pomieszczeń. Pamiętajcie, w kominkach gasło ogień i robiło się niefajnie. No i najsłynniejszy z Tudorów, czyli Henryk ósmy. No i sześć żon Henryka ósmego. Henryk ósmy to nieprawdopodobna, nie, nie, silnie osobowość. To jest człowiek, który zmienił oblicze Anglii. Tutaj nie ma co ukrywać. Nie tylko, że ściął dwie ze swoich żon, ale również do, przyczynił się do aktu supremacji, kiedy y, papież nie zgodził się na rozwód z Katarzyną Aragońską. Henryk ósmy ogłosił, że staje się głową kościoła anglikańskiego. No, skutki były straszne. Niestety Tudorowie nie mieli y, synów. Nie wiadomo, czy za, zadziałała y, klątwa jednej z matek, których dzieci zostały przez Tudorów, przez ród Tudorów zabitych, ale została Yy, królowa Maria, a potem królowa Elżbieta jako córki, a potem władczynie. Tyle o Henryku ósmym. O Henryku ósmym jeszcze pewno nie raz będziemy opowiadać. Natomiast o, tutaj było jeszcze na początku dwudziestego wieku było całe, cała, cały arsenał y, y, zamku Warwick. Teraz to się już wszystko pozmieniało. Przechodzimy tutaj tymi bocznymi zakamarkami i słuchajcie, za moment wejdę w zupełnie inny klimat. Chciałem wam przypomnieć, że Madame Tussauds wykupiła ten zamek i część z tych figur woskowych jest tutaj yy, prezentowana. Przedstawiają osoby, które tutaj w tym miejscu mieszkały, rozmawiały w różnych okolicznościach, ale przede wszystkim to jest dwudziesty wiek. Zapraszam na kolejny odcinek i tam spotkacie się z tymi osobami, które tutaj mieszkały.